Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne szesnaste zadanie z rachunku różniczkowego z książki Teraz Matura z poziomu rozszerzonego, bo na podstawie oczywiście nie ma rachunku różniczkowego. Zadanko mamy takie. Oblicz obwód trójkąta prostokątnego, czyli tego naszego trójkąta, którego tu narysowałem, w którym jedna z przyprostokątnych ma długość dwa. No to niech ona ma dwa. Oj, sorry. Ok. I dla którego stosunek pola koła opisanego na tym trójkącie do pola koła, do pola tego trójkąta jest najmniejszy. Od czego my tu w ogóle to zaczniemy? Po pierwsze tak, skoro tu jest dwójka, to tu mogę sobie napisać x i wyliczyć tą przeciwprostokątną stwierdzenia Pitagorasa, tak? Czyli będziemy mieli, że tą przeciwprostokątną to jest a kwadrat, czyli cztery, plus b kwadrat, czyli x kwadrat, równa się c kwadrat, tak? Będzie cztery plus x kwadrat równa się c kwadrat, a więc nasze c to będzie pierwiastek z tego, tak? A mam nadzieję, że tu kamerka nie zasłania. Czyli mówiąc inaczej, ta nasza przeciwprostokątna, tak, jest równa pierwiastek, tak, załóżmy, że to jest jakieś c. I wiemy, że to c jest równe pierwiastek z cztery plus x kwadrat. Ok. I teraz będziemy musieli policzyć stosunek, a więc od razu ja będę tworzył sobie funkcję, z której później będę liczył pochodną. Czyli no tak, i dla którego stosunek, a więc kreska ułamkowa, pole koła opisanego na tym trójkącie. Trzeba pamiętać, że jeżeli jeden z boków jest średnicą, tak, ta przeciwprostokątna, bo inaczej, jeżeli w trójkąt, trójkąt prostokątny jest wpisany w koło, to przeciwprostokątna zawsze jest średnicą. Czyli wynika z tego, że tu jest połowa, a więc środek odcinka, a więc to jest równe promień. Czyli nasz promień to będzie pierwiastek z cztery plus x kwadrat przez dwa, tak? To będzie nasz promień. Dobra, no to lecimy. Wzór na pole koła to jest oczywiście pi r kwadrat. No i wzór na pole trójkąta to jest jedna druga podstawa razy wysokość, czy też podstawa razy wysokość, czyli jedna druga razy dwa to jest jeden i razy x to jest po prostu, tu będzie x. No to f od x równa się. Tu sobie przepiszemy nasze pi, albo nawet zrobimy inaczej, że to pi, żeby nam nie utrudniało później obliczeń, wrzucimy tu. Mamy promień do kwadratu, więc mamy tak, pierwiastek cztery plus x kwadrat do kwadratu to jest oczywiście cztery plus x kwadrat, tak? Przez dwa, czyli będzie do kwadratu przez cztery. No i gdyby tu jest oczywiście jeszcze przez x, więc ten x możemy sobie tu wrzucić do mianownika.
Bo podzielić przez x znaczy pomnożyć przez jeden przez x i dlatego jak wymnożymy, to ten x pójdzie właśnie do mianownika. Czyli nasza funkcja dokładnie to wygląda pi razy cztery plus x kwadrat przez cztery x. Ok? Dobra. No i teraz oczywiście mamy sprawdzić, skoro już tą funkcję mamy, e, musimy mm, obliczyć ekstremum, tak? Czyli ten stosunek ma być najmniejszy. No to musimy policzyć oczywiście pochodną, czyli f' od x. To pi sobie spokojnie mogę z przodu przepisać i napisać, że pochodna z tej funkcji to jest nic innego jak pochodna z cztery plus x kwadrat przez cztery x prim. Ok? Dobra. No to liczmy sobie to, tą pochodną. To jest równe. Pi przepisuję. No i tu znowu jest oczywiście wzór, który stosowałem chyba przez ostatnie dwadzieścia zadań na pochodną ilorazu. Czyli to jest pochodna licznika. Pochodna z cztery plus x kwadrat to jest oczywiście dwa x razy mianownik, czyli razy cztery x minus licznik, czyli to będzie cztery plus x kwadrat i razy pochodna z mianownika, pochodna z czterech x to jest cztery. Ja tą czwórkę sobie tu przed nawias ładnie wrzucę. No i przez kwadrat mianownika, czyli przez szesnaście x kwadrat. A więc to jest równe, pi sobie dalej przepisuję, a tu będziemy mieli tak, dwa x razy cztery x to jest oczywiście osiem x kwadrat minus cztery razy cztery to jest szesnaście minus cztery x kwadrat przez szesnaście x kwadrat. <clears throat> Czyli ostatecznie ta nasza pochodna wynosi pi. osiem x kwadrat minus cztery x kwadrat to jest cztery x kwadrat minus szesnaście, ok? Przez yy, szesnaście x kwadrat. No i znowu, skoro mamy sprawdzić, kiedy jest ekstremum, <clears throat> to musimy sprawdzić, kiedy ta pochodna jest równa zero. Czyli kiedy pi razy cztery x kwadrat minus szesnaście przez szesnaście x kwadrat jest równe zero. Jeżeli pomnożymy to sobie przez szesnaście x kwadrat, to otrzymamy pi razy cztery x kwadrat minus szesnaście równa się zero. Podzielimy to sobie przez, nie przez cztery, tylko podzielimy to sobie przez pi. Tu jest oczywiście nawias. Czyli otrzymamy tak. cztery x kwadrat minus szesnaście równa się zero. Podzielimy, dobra, może tak. cztery x kwadrat równa się oczywiście szesnaście, tak? Podzielimy przez cztery, a więc x kwadrat równa się cztery. Spierwiastkujemy, a więc x równa się dwa lub x równa się minus dwa, ale ta odległość nie może być ujemna, więc zostaje nam, że x równa się dwa. No i teraz mamy obliczyć obwód tego trójkąta. To skoro mamy obliczyć obwód tego trójkąta, no to proste. Tu jest dwójeczka, X nam wyszedł dwa, więc już jest cztery. No i tutaj trzeba podstawić tylko jeszcze pod x dwójkę. Czyli ten nasz obwód jest równy. dwa plus dwa to jest oczywiście cztery. Dodać pierwiastek cztery plus dwa do kwadratu. dwa do kwadratu to jest cztery, plus cztery to jest pierwiastek z ośmiu. A więc to jest cztery plus pierwiastek z ośmiu to są dwa pierwiastki z dwóch. I to jest nasza poprawna odpowiedź. Więc takie fajne zadanko za sześć punktów. Trzeba było tylko narysować, że ten stosunek wyznaczyć, tak, czyli dzielenie pole koła przez pole trójkąta. Łatwo podstawić, tylko trzeba pamiętać, że każdy trójkąt prostokątny, jeżeli na trójkącie prostokątnym yy, opiszemy koło, no to środek jest oczywiście w środku tej przeciwprostokątnej, tak? Środek tego koła jest w środku przeciwprostokątnej. Dzięki czemu mieliśmy promień, podstawić, wyliczyć pochodne i to kończyło nasze zadanie. Dobra, dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnych zadań, a jak masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzach. Na razie!